Witajcie, kochane. Dzisiaj chciałabym się zwrócić w szczególności do tych wszystkich pań, które jeszcze nie trafiły do naszego salonu i nie skorzystały z usługi brafittingu, czyli takiej metamorfozy brafittingowej. Ostatnio otrzymujemy od Was sporo zapytań w tym temacie, czyli jak się przygotować do usługi brafittingowej, ile ona kosztuje i jak to wygląda. Chciałabym dzisiaj rozwiać wszelkie Wasze wątpliwości. Najczęściej zadawanym pytaniem jest pytanie, czy na usługę brafittingową trzeba się umówić. Otóż w naszym salonie nie ma takiej potrzeby. Codziennie do dyspozycji są minimum 3 doświadczone brafitterki. W związku z tym wystarczy przyjść w godzinach otwarcia naszego salonu, aby skorzystać z usługi dopasowania odpowiedniego biustonosza. Kolejne pytanie, które się pojawia, to ile czasu powinnam poświęcić na spokojne dopasowanie biustonosza. Wystarczy około 30-40 minut, aby móc bez problemu dopasować biustonosz i abyście w komfortowych warunkach mogły znaleźć i wyszukać idealny biustonosz dla Was. Jak wygląda taka usługa brafittingowa? Jeśli już do nas traficie, to na początek brafiterka zada Wam kilka pytań i wcale się nie musicie stresować, to nie jest żaden test. Te pytania pomogą nam, brafiterkom, ocenić, jakiego biustonosza poszukujecie, jaką bieliznę lubicie, w czym się najlepiej czujecie. Zaprosimy Was potem do przymierzalni i brafiterka poda jeden biustonosz i poprosi o założenie tego biustonosza. Jak już będziecie gotowe, brafiterka wchodzi do przymierzalni. I co się wtedy dzieje? Tu następuje jakby najważniejszy etap dopasowania biustonosza. Jak już macie biustonosz na sobie, brafiterka pokaże Wam, jak poprawnie poukładać biust w miseczkach, na co zwrócić uwagę, jakie elementy dopasowania są najważniejsze pod kątem zdrowia, pod kątem kondycji biustu i jakie fasony będą dla Was najlepsze. Jeśli już ten temat ogarniemy, oczywiście w trakcie możecie i najlepiej, jeśli zadajecie pytania, brafiterka udzieli Wam wszystkich odpowiedzi na Wasze pytania. Przystępujemy już do takiej najfajniejszej części brafittingu, czyli mierzymy różne biustonosze, fasony, kolory, wzory i po tym jakby etapie na pewno mamy już kilka modeli, które pasują nam idealnie. Kolejne pytanie, które bardzo często się pojawia, to dlaczego panie nie używają miary krawieckiej? Otóż, moje drogie, doświadczona brafiterka tak naprawdę centymetr ma w oczach. I bardzo często zdarza się tak, że początkujące brafiterki używają centymetra po to, żeby Was zmierzyć, żeby podać ten pierwszy biustonosz, od którego zaczynamy weryfikować rozmiar. To dopiero na Was jesteśmy w stanie ocenić, jak wypada rozmiarówka, bo też pamiętajcie o tym, że każda marka ma swoje rozmiary.
I ostatnie, najważniejsze pytanie. Ile kosztuje usługa brafittingowa? Otóż w naszym salonie jest zawsze bezpłatna. Mam nadzieję, że już teraz nie masz żadnych wątpliwości i wkrótce się zobaczymy w naszym salonie. Do zobaczenia.